Druga część piątkowej sesji wypada jak na razie korzystnie dla spółki CI Games. Początkowo papier dotarł do górnego ograniczenia kilkutygodniowej konsolidacji, z której wydostał się podczas wczorajszej sesji. Wczorajsze wybicie nastąpiło na lekko zwiększonych obrotach, jednakże zamknięcie dnia mogło negatywnie przełożyć się na kolejne dni. Na chwilę obecną próba powrotu cen do wnętrza konsolidacji, czyli poniżej linii trendu, okazała się nieudolna. Kilka kwadransów po południu papier zyskuje prawie 4% i wygląda na to, że wybicie z ostatnich dni wygląda na wiarygodne. Z punktu widzenia średnio czy też długoterminowego na uwagę zasługuje ostatnia obrona strefy wsparcia zlokalizowana na wysokości złoty 36, złoty 52, mianowicie po wybiciu sierpniowych szczytów z 2018 roku w ostatnich tygodniach trwało ubijanie wsparcia. Pojawiła się półka cenowa, doszło do potwierdzenia ważności tej strefy wsparcia i dzisiejsze zachowanie się kursu wraz z wczorajszym wybiciem ma prawo przełożyć się na kontynuację wzrostu w średnim terminie, a tym samym podjęcie próby zaatakowania górnego ograniczenia tego trójkąta. Poziomem obrony na najbliższe dni czy też tygodnie pozostaje pułap 1,36 i dopóki dzienny close wypada nie niżej, dopóty outlook na CI Games pozostaje optymistyczny.